Wiesz co, wydaje mi się, że znowu za cicho.
Tak? No to bez stresu, tylko ustawić trzeba.
Będę musiała... Z...
O.
A nie, może jest dobrze.
Wally?
<laughs> Tak. Boli. <laughs>
Why'd you stop?
I can't drive any further on this terrain.
Nie, powinno być okej.
The dust alone has gunked up the cylinder so bad we're barely moving. We walk. Sulaco
Okej.
Wow, ale wprowadzenie.
Actual, this is Winter. We're looking for a way into the facility on foot.
Okej. O'Neill. Siema. <laughs>
<laughs> Nie wiem czemu.
Czego się śmiejesz?
Those are military shuttles.
Czego? I napisałem ci. Cze na, na, na czacie.
They sure as shit ain't ours.
Nie wyświetliło?
<laughs> Nie widziałam.
Looks like those W A U bastards are out looking for Marines that haven't
O.
<laughs> O.
made it back to Hadley's yet.
A teraz?
Nie mam czatu. Czym się czat, czat wciska?
Oj Boże. Nie, ale myślałem, że to nie poka- myślałem, że to pokazuje na ekranie.
Nie, nie.
A. T albo Y. Jak się włączało latarkę?
X M.
Tak se, kurde, nie mogę zapamiętać. A, już miałem włączoną.
Everyone get your asses down!
O.
We get spotted, we'll never get close to the
No i co teraz?
Sam mi kucnął.
facility.
No.
A zabili tę dziewczynę, bo nie pamiętam. Tak, to, to, ten jest...
Nie no, Be Belle?
Belle.
No przecież ona z nami jest tutaj.
Actual, we located a movement from the Sulaco.
A, okej. <laughs>
<laughs> Tak.
Dla mnie czarne to wszystko to samo.
Wszystko ogarniasz. Wow.
Nie, nie, ale tę, tę drugą dziewczynę, pamiętasz? A nie, ona została, ona chciała z nami iść, faktycznie, tak.
Ona została, tak.
Okej, okej.
<clears throat>
Jak ja w ogóle mam na imię? Ha, Halavander, aha. No, zapomniałem. Co my robimy tutaj? Gra, a, gramy. <laughs> Przepraszam.
Oho.
Co to, to są nasi, czy...
Nie, to nie są nasi. To nie są.
Ale czemu ja ciągle się poruszam żółwim tempem?
Part of the Sephora?
O, już.
Where's this shit still falling?
No bo... Kurna, czekaj, znowu mam problem z tym.
Dźwiękiem?
Mhm.
Bo ja jeszcze ja mam, mam problem z dźwiękiem, a ten Nil, tam O'Neill mówi bez jaj.
No jasne.
O, nieśmiertelnik.
Okej, już. Gdzie?
Tu sobie tak wypoczywa. Tutaj! Hej! Wracaj się!
A, tam.
Andy, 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 tutaj, tutaj, tutaj.
<laughs>
Tu.
Gdzie? A, jest. Okej.
Ło.
Awans na rangę ósmą.
Ja nie rozumiem, po co tu można sobie chcieć wziąć tłumik. Po co?
Nie wiem, tu i tak...
Weapons hot! Fire!
Ale wywaliłeś!
Wow! Wow, jak się rozpękł. Czy ona może zginąć?
Nie wiem.
Giń!
Bella nie żyje.
Można ją podnieść? Nie, ona, ona sobie żyje, tylko... <laughs> Czy ona sobie żyje? Ale tego...
Ale nie żyje.
No. <laughs> Iście platońsko to zabrzmiało.
O, o, o jest, jest. Fuck you!
Wow. Boing. Wow! Co to było?
Ej! Co mnie tu gryzie? Ała! Come on.
Wow. Ale ta latarka po prostu, ja nie wiem, ona daje jak, nie wiem, jak ruska latarka, trzeba na korbkę jest. Jakie to twarde gówno, ja nie wierzę.
No jak twarde gówno to problem.
<laughs> Właśnie nie, bo zdrowa kupa.
<laughs>
<laughs> Wow, wow!
Dobra, czekaj, pancerz. Co to jest? Naboje! Ała, moje! Moje, moje, moje.
Podobno osiągnąłem limit. Ale do strzelby sobie wezmę. Come at me, bro! O, tutaj.
Tak, tak.
O Jezu, no od... Leżeć. Dobry piesek.
No fu! Shit.
Confucius said, die. Zawsze się podobały te teksty Duke Nukema.
Okej. Tędy. Tu.
Wow, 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 wow.
<laughs> Gdzie się roz, rozbryznął.
Wow, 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 wow. Eee, chodź, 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 chodź. Nieśmiertelnik.
No widzę.
Okej. Waschenfelder! Yes! Jo, jo! Wasz...
<laughs>
<coughs> O, przepraszam.
Tak.
Kapten Waschenfelden, jo, jo.
Okej.
Wyszmimy smak. Nieważne.
O, o.
Rany, bo co tu się dzieje? Tylko szliśmy sobie i nagle... Wow, nic nie widzę.
Szalale.
Nic nie widzę. Widzisz, jakiego bąka puściłaś, nic nie było widać. Po prostu nic. Tak gęsto, tak gęsto.
No i to już nie był bąk, jak gęsto.
Nie. O Jezus.
Sam zacząłem.
Śmierć, Jezu! <laughs> Jakie to lepkie!
Pierdolę.
Uwaga z lewej. Wyskoczyło gówno.
<laughs> To nie moje.
<laughs> Przepraszam. Swojego nie poznałem. <laughs> Dobra, skończmy. Wow!
Jaki okrzyk pojawił. O, tam idą następni.
O, te granaty są beznadziejne.
No, wstań, żeż.
U.
Coś tam. <laughs>
A te plecy ci się obrabiają.
Tak. Dobra.
Okej, tu mamy pancerz, jakbyś chciała.
Idę, idę.
Ja sobie się nie potrzebuję.
No.
Ammo se wezmę, okej.
Low. Dobra, osiągnięto limit.
What's that glowing on the walls?
Okay. O.
Wow.
It's moving.
Wiesz, co mi to przypomina? Ta jaskinia w, w Lost Planet.
To obcy byli, okej.
Taki motyw był też coś.
A z którego? Trójki?
E, tam ze wszystkich.
A, o kurwa, oni plują...
What the hell?
Oni plują kwasem.
Brawo. Coraz ładniej jest.
No.
<laughs> Gdzie mi tu plujesz?
Nowe tego, nowe gatunki ich powstają.
Ajdź. O, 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 obchar-, obcharczył mnie. <laughs>
<laughs> Cała palisz się aż do roboty.
Na dół.
Bryzgacz?
Bryzgacz?
Bryzgacze na suficie! <laughs> To tylko ja.
Eee.
O, ale mu noga podskoczyła.
Ała.
Coś mnie, za, coś mnie od tyłu. <laughs> Profesorze, czemu?
<laughs> Apteczka tu jest.
O Jezu.
Jest pancerz.
Co tak uciekać? Nie potrzebuję akurat. Ja akurat jestem o dziwo w świetnej formie teraz.
Czekaj, a ja... Nie, nie mogę. <gasps> Patrz, poleciał, gały mu się świeciły.
<laughs>
Mm. Tutaj gdzieś.
Tylko że...
Jest. Jak to nade mną?
To ze mną gdzie?
Tam.
A tam jest. Rany boskie, Nil masz...
Menda, jak on... What the fuck? Dobra.
Wow.
Wow.
Co ją wydziela?
Opluł mnie, no.
No to, że te pleni to od razu, że źle, co?
<laughs>
Wow. Fanty, no chodź pogramy w piłkę, no Fanty. Taki biedaczek sobie biegnie do ciebie, no. Patrz, Fanty, sysunia.
<laughs> Jak ja to lubię.
Mletyk.
Ostatni w tym sezonie, tak?
<laughs> No dokładnie.
Strasznie lubię tą bajkę.
No tak samo.
Co wy tam robicie kręcicie z tym?
Co on robi? O, może on, on tańczy walca! Okej. O, ale ty uciekłaś do przodu, mój Boże, czekaj. Nie bądź taki Rambo.
No bo tutaj, tutaj idziemy.
Jak sobie nie poradzisz beze mnie, to co będzie?
O, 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 czekaj, gdzieś tutaj był.
O.
Tu musimy na dół zejść. Tam jest
Okej.
That is definitely not part of a ship.
pancerz. Dobra, tu biegnę, biegnę.
No, it's got way too marked.
Okay. Ja też tam idę.
Pancerz, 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 pancerz. Okej. W razie czego masz tam amunicję.
Okej, mam.
<clears throat>
Then we go through it.
No nie, osiągnąłem limit. Tym chyba zbieramy razem. Jak ty wzięłaś teraz, to chyba odchodzi.
A, no może, nie wiem. Dobra.
Bo wzięłaś pancerz... O kurwa, coś mi opluł! Jezus Maria, nic nie widzę! <laughs> Namelał mi w lewe oko.
<laughs>
Teraz, serio, coś, coś plunęło i zniknęło.
To...
Bella? <laughs>
To może on tak znienacka.
No właśnie.
Hmm.
Prosto w twarz.
Zboczy las jeden, no.
<clears throat> Lubi, lubimy pluć, co nie?
<laughs>
Rozbiję to.
Hmm. I guess it was the maid's day off.
Sprzątaczka chyba wzięła wolne.
Guess we'll watch our trackers for any rogue maids.
Tak wygląda mój pokój.
Smart thinking, pal.
Is it too late to unvolunteer for this mission? O'Neill, we gotta get that door open.
Muszę przyciszyć telefon,
No dawaj, no.
What's the tracker showing?
A.
bo zaraz będzie dzwonić.
Uh, sporadic?
No. Dobra.
Nothing extending range.
Sygnały z głośników?
We're good for now.
Nie. Po prostu telefon będzie mi dzwonił zaraz.
Okej.
This door ain't moving.
Bo dziecko ze szkoły wyszło.
A, rozumiem.
<laughs> Mamo, idę już do domu.
Uuu. <laughs> Jaki fajny głosik.
<laughs>
Jesus Christ, Nugget, go ahead and make all the noise.
Ptysiu? Jaki ptysiu?
Not the nugget.
Ptysiu.
Jak do mnie powiedziałeś?
Just slipped out.
<laughs>
Niemyty ziemniaku?
I got point out here so we don't alert every Xeno or way you bastard within a mile.
Ktoś do mnie powiedział kiedyś ziemniaku niemyty ostatnio, nie pamiętam kto.
Gigantic sinkhole.
Tak?
Ja, ale przepraszam bardzo, tylko nie ziemniaku.
Tracker's picking up a lot of activity.
Jeszcze nie myty, rozumiem, no. To najwyżej lekko zalatuje, ale... Ale no, zachowajmy profesjonalizm. <laughs> Zaraz, zaraz chcę się dostać.
Tam jest pancerz, a potrzebujesz go?
Nie, ale chodzi mi, że można mi...
To pewnie, pewnie z od góry, bo widzisz, tam są schody.
Zaraz ona drzwi otworzyła, mój Boże, Bella.
Tak.
No. U.
O, tutaj, widzisz, można dokładnie. Jest jakiś nieśmiertelnik. Masz pancerz, czy, czy, czy ten?
Właśnie przydałoby się. Ma, a nie, nie mam, czekaj, okej. Ale ciut, ciut takim brakowało. Troszkę ciut, ciut.
A, czekaj, jak się pancerz bierze, to i ty uzupełniasz mi.
No właśnie. Może chyba coś tu usprawnili, bo się tak, tak nie pamiętam, żeby tak było.
Nie wydaje mi się. A była chyba jakaś łatka ostatnio, wiesz?
No właśnie. Możliwe. Gorąca broń? Weapons hot? A, okej. Fire at will!
Czyli jak uzupełniamy, to uzupełniamy sobie, więc no.
Bardzo fajnie, ale to jest bardzo dobre, bo...
<clears throat>
Wow, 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 wow. O. Możesz tu podejść do mnie? O Jezu, uciekł ode mnie jak każda, każda inna dziewczyna. Ty się śmiejesz, ale tak miałem kiedyś.
Dlaczego? Naprawdę?
Naprawdę. <laughs> Powiem ci, jak skończymy nagrywać, bo to jest coś osobiste.
Okej.
Nie będziecie się śmiać ze mnie. <laughs> Okej.
This is our way out! Move! Move!
Move, move.
Mówiłam?
Aha, dzwonią.
Tak.
Dobra, osłaniam cię. O Jezus, dobra! Ośle! Ośle? Co ja mówię? Oślepił mnie. Mój Boże, plują na mnie.
Jezu, no wyjdź, fu.
Jak taka... O Jezus Maria! Burżuazja pluje z góry na ludzi.
Tak. Mówiłam, że będzie dzwonić.
A, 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 a twoje proroctwo sięga może Totka? <laughs> Bo ja naprawdę potrzebuję tych pieniędzy.
<laughs> Nie. <laughs> Niestety nie.
Oj, szkoda.
Ups, chyba musimy zejść.
Wow.
Dobrze by było pancerz znaleźć, wiesz, tędy chyba.
Którędy teraz? A, tutaj masz amunicję.
O, o.
Ale dajcie mi skoczyć tutaj może. O, dziękuję.
Gdzie?
Jezus Maria, zablokowałem się o lampkę nocną, no. Okej, okay, tu masz drugą.
Okay, not do it that time.
Okej.
Where do these stairs go?
How would any of us know that?
W sumie racja, po co głupie pytanie zadaję? A to chodź sprawdzę te, scho te schody. Ile to jest dwa plus dwa? A nie, to akurat też nie wiem. Jestem humanistą. <laughs>
O, o.
Wow, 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 wow.
Tam coś jest.
Może ty pójdziesz pierwsza, co?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Bo ja to wiesz. Pieluchy nie założyłem i... Wow, wow! O ty chamie. A Jezus, kurwa, czemu mnie?
What the hell?
Opl, opluł mnie. Od pleców mnie tutaj podgryzasz? Ja wiem, że jestem słodziak, ale... Przepraszam cię bardzo.
<laughs>
Te pomarańczki są moje.
Kuźwa, czekaj, którędy mamy wyjść w ogóle? Tutaj. Tu, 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 tu.
O skurwa, gdzie się...
Co tu? Ja go nie widzę. A tu jest.
Już. Co się dzieje? Co gdzie są oni wszyscy? Gdzie oni są?
Następny, następny tam, stamtąd.
Oni z góry lezą. O, to chamy.
Mhm.
Nie widzę ich. Gdzie oni są?
Już teraz ich nie ma.
A, okej.
Hm. Czekaj, którędy mamy iść?
Tutaj.
A tu.
Boing. Tylko nie skacz mi na głowę, żeby...
Wow. Jak ja takich akcji nie lubię.
No widzisz, to ta fasola.
Really hate heights.
<laughs> What the fuck?
How do you feel about bottomless pits and a dying planet?
O, komputerek jakiś.
Pancerz.
Same as I'm feeling about you right now.
O, widzisz? Dobra.
Shut up.
Dostałeś pancerz?
Mhm.
Ja nie.
Tu masz ten.
<laughs> A na...
Ty nie dostałeś?
Mam limit naboi do karabinu.
Ja też mam limit. Tutaj, tędy chyba.
Albo tak mało dało, ta... A nie dostałem, tylko malutko dodawało po prostu.
No, no, no.
Okej. Odnajdź spis personelu.
Odnajdź spis personelu.
Ech, oczywiście będzie woźny Kowalski.
<laughs> Tak.
Naturalnie. Schlany w trzy dupy, gdzieś będzie w kącie siedział. O, no mówiłem! No Kowalski, no! Schlany, wszędzie wino rozlane.
What the hell?
Turety? O mój Boże! Trzeba przejść ku na kucka. No bo strzelałem wieżyczki.
Mhm.
A tutaj? A, okej, już możemy przejść tutaj. Okej.
Tędy, a nie tam.
Czekaj, rozbroiłem wieżyczkę. O, to jest komputerek.
O, kolejny. Znaleziono nagranie, dobra. Tu jest pancerz. To... What the hell? Nie! Tam jest pancerz.
Znalazłem towarzysza Nowaka, ale teraz biegnę do ciebie.
Oh, fuck you. No kurwa!
Co się stało?
Ty nie, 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 bo tam jest wieżyczka.
Łaga, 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 boga! <laughs> Co ja powiedziałem?
<laughs> Nie wiem, coś ty powiedział.
Ługa buga? <laughs>
Tutaj też jest.
Dobra, nic. Łagiego! Dobra.
<laughs> Jak tam się dostać?
Chyba musimy jakoś naokoło. A, tutaj jest ten.
Mhm. Co?
Wentylacja, wentylacja.
Mm.
Wciągam brzuch.
<clears throat> Tak.
Tylko co, co my tutaj mamy zrobić? Co, co, co? A, tutaj, okej.
Gdzie?
Wow. Tędy trzeba wskoczyć. Tutaj, z tobą. Tu trzeba wskoczyć. Po tych schodkach tutaj.
Aha, okej.
Wow. To moje sokole oko.
<laughs>
Zaraz, a po co tutaj zeszliśmy? A, oko.
No tu są drzwi.
Aha.
I pewnie będzie można jakoś...
Tak, możemy wyłączyć tą wieżyczkę. Tam jest pancerz w środku, tylko nie wiem za cholerę. A, a okej, cięcie, cesarskie cięcie, okej.
Tak.
Sezamie, otwórz się. To nawet nie trzeba trzymać, wystarczy kliknąć, żeby otworzył sam.
Tak, tak, on nie...
A ja zawsze trzymałem.
Nie, trzeba wyłączyć ją. Dobra, już. Okej, wziąłeś? Dobra.
Tak, tak, ale to... A już... A wy gdzie byliście? Gdzie ona? Bella!
No dobra.
To ja tutaj taniec voodoo odstrzelam i jakiś dziwny język wymyślam.
Hmm.
A oni... No właśnie, O'Neill, no.
No otwieraj rzecz się. Aha.
Uda to jest. Mm.
Okej.
To jeszcze tu będzie śmiertelnik.
Mówisz?
Tak mi się wydaje, ale mogę się mylić. Rzadko, rzadko, żeby się mylę, ale...
O'Neill, does that thing work? Your guess is as good as mine. Maybe they were having a garage sale.
Tu nic nie ma.
Nic nie ma, no.
Huh. Still
Wyprzedaż
Ale
works though.
garażową.
wielka placówka, patrz.
Check for the manifest, O'Neill.
Co to jest?
No, spore.
Dziękuję, ale co to jest za budowla?
Be a kangaroo.
<laughs> Ja nie wiem, dino, dinozaur.
There's a manifest on here.
<laughs>
That was much easier than I thought it was gonna be.
Wait.
What?
Co ty tam robisz z tą szybą?
<laughs> Uderzam sobie o szybę.
There's a U S C M call tag on here.
They have a Marine? Who?
Get it to Cruz and let him figure it out. Actual, we have the manifest. Going to pipe it out on a relay frequency and head into the facility.
Roger that, Winter. Good luck with Bella. Do you hear that?
Okej.
Co? Gdzie słyszałem?
Powering this place up must have drawn some attention.
No way he can see us in here.
Oho. Już nas wyczaili.
A, no właśnie. Uciekaj do windy.
Uciekaj do windy.
Z Bellą i O'Neillem, ale, ale w tym, że bez O'Neilla. To jest taka opcjonalna misja, opcja.
No, ona musi otworzyć ją. <laughs>
To no nie, to co się, nie patrz, słyszał mnie, teraz się na gapi. Fajna tatuaż. Angel of Death.
No nie najfajniejszą ma pukawkę, a ledwo co strzela.
Mhm. Aha, aha, aha.
O mój Boże, wiedziałem. O Jezu, o Jezu.
Tylko nie oni.
O Jezu! Leżę.
Gdzie ty jesteś?
Obok ciebie. A załatwiłem się z granata. Ha, jesteś dumna ze mnie?
<laughs> Tak.
Uwaga! Ja, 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 ja dla, sam dla siebie stwarzam wielki, wielkie ryzyko.
<laughs>
Okej, mam go.
Gdzie kuźwa mi podchodzisz pod ten? Dobra, leży. Jest apteczka. O, o.
Widzę, tylko zabijam ich tutaj. Okej, a tylko, że nie potrzebuję apteczki za bardzo.
Tam też jest apteczka. No ja potrzebuję.
To weź. <laughs> Czekaj, szukam nieśmiertelników.
Nie, no.
Po co by to było otwarte? A, bo to jest... To było przejście! Naprawdę? O mój Boże.
Tutaj?
Nie, tam było przejście z, z tamtego miejsca, gdzie przed chwilą staliśmy.
Okej, tędy tu.
No właśnie, potrafię połapać, co to za korporacja teraz nas atakuje.
<clears throat> Nie wiem.
Może oni próbują oczyścić brud, który tutaj zostawili.
Tu, tędy. <clears throat> A wiesz, że w ogóle e, gra, z tego co wiem, została w, tylko w połowie wydana przez e, jednego twórcę, a reszta, resztą z-, zajął się kto inny.
Te. To mówisz o, o obcym.
Mhm.
Właśnie. Tak, bo to Gearbox chyba dokończyło.
Tak.
A tak samo było z tym. Yy, Jezu, jak to się nazywa? Z Duke Nukemem przecież, ta sama firma. Też, do, też, kończy, też kończyła Duke Nukema.
Mhm.
Że kończyła, no.
Ale strasznie jadą po, po obcym w ogóle, nie?
Wo, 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 wo. Po obcym?
Mhm.
Tak, oczywiście, że tak. A nie rozumiem za bardzo, tak szczerze powiem.
Znaczy, gra jak gra, no ludzie. Jak się gra w do...
No nie jest tego jakaś fenomenalna, nie, nie spodziewajmy się rewolucji. Ale gra jest spoko.
Ale ja powiem... Znaczy, ja powiem tak, jak się gra w dobrym...
Co tam, co, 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 ci przerwa, co on takie odgłosy wydaje z siebie?
No nie wiem, jak się gra w dobrym towarzystwie, to, to, to się nie, nie zwraca uwagi na takie rzeczy.
Dokładnie. Nawet śmieszniej jest, jak jakiś błąd wyjdzie.
To nawet, to nawet w pasjansa można sobie pograć.
<laughs> No, w kalambury.
Tak.
Jest chyba właśnie, żeby dobrze pamiętam, o, o, online ten, kalambury.
Tak?
Tak, można, rysuje się.
Są, aha, jest, jest, faktycznie. Ja to nie grałam raczej, bo...
Ja to grałem, ale druga strona strasznie nerwowa była i jak ja się śmiałem z czegoś, to coś nie potrafiła ona wytłumaczyć, to jak ja coś tłumaczyłem, to się wnerwiała, że nie potrafiłem wytłumaczyć. No i weź tak tego.
No tak.
Weź tak graj. <laughs> Dla zabawy, nie? Bawimy się, kurwa, <laughs> nie?
<laughs>
Jezus Maria.
Wypier.
Wow, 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 wow. Wiesz, to mi się wydaje, że już tak już jesteśmy zajebiści, że...
Dużo.
Nawet nie...
<laughs>
My sobie gadamy, idziemy, rozwalamy obcych, o, na śniadanie jadłem jajecznicy, nie?
Tak.
On to mnie tyłkiem świeci. Jak pan śmie, jak pan śmie! Nie wiem, czy widziałeś ten filmik. Co koleś jeździ samochodem po mieście. Jezus Maria, obcy! Jeździ samochodem po <laughs> mieście i tego. I chodzi i zaczepia ludzi. Na przykład koleś sobie myje samochód tak, takim natryskiem i on podchodzi do niego: pan nie myje, szkoda wody. Pan nie myje, szkoda wody. Co pan tak tą wodą majta, co? Co pan tak tą wodą majta? Jak pan śmie, jak pan śmie! Mega. Prrr. A oni się biją ze sobą, nie się biją. O mój Boże, no i musiałeś podejść, musiałeś... A, okej, no dobrze. Wybaczam ci, wybaczam ci.
O, o. O kurwa.
Coś stało? O mój Boże, ale nie, oni rozwa- obcy rozwalają.
Tam, tam jest ich...
Trafiłem go prosto w twarz granatem. Jak on to przeżył? Bo najwyraźniej lubi otrzymywać na twarz. <laughs> Bez skojarzeń. On ma R P G! Zabi- Okej.
Sam prowokujesz. Jezu, umrzyj.
No.
Pierdolę.
To rozkaz.
Tak.
Okej, tak. Właśnie teraz patrzyłem, jak brałaś, tak, dostajemy ten...
Tak.
Właśnie patrzyłem, jak brałaś, musisz z tym skończyć. Masz takie ży-, piękne życie przed sobą. Nie, chodzi mi, że widziałem, jak brałaś amunicję i faktycznie tak, otrzymujemy razem.
Tak.
Yy, A F, okej.
Actual, pretty sure we found a way into the facility.
Okej.
Any luck with the manifest?
Jestem wyższy od ciebie.
Affirmative, Winter. Have additional info on the manifest.
<laughs> To dobrze.
Get clear and radio back.
Choć raz jestem wyższy.
Roger that, Actual.
<laughs>
<laughs>
O, awans na rangę dziesiątą.
A ja mam na dziewiątą. Fu.
O, sucks to be you. <laughs>
<laughs>
Ty, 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 ty. Znaleziona legendarna broń? Tu była jakaś ta, jakaś legendarna broń. Rekrut, poziom trudności. O, ja, o mój Boże, o Jezu. Uderzyłem w mikrofon i się przestraszyłem, jakby obcy mi wyskoczył na twarz. Mój Boże! Wow. Ja to jestem kurczak.